Pani Wiktoria Paszkiewicz. Serdecznie zapraszamy z ulicy Samopolskiej panią Wiktorię Paszkiewicz i troszeczkę niżej ulica Samopolska pani Maria Kurowska. Bardzo serdecznie zapraszamy pod odbiór nagrody. Maria Kurowska, ulica Samopolska, a z Samopolskiej lecimy sobie na... Tak jest, żeby się nie przytkało.
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak widać, dalej pogoda nas nie rozpieszcza, ale my się nie poddajemy. Jesteśmy na dworcu w Krakowie i idziemy na Stare Miasto. Mam nadzieję, choć na chwilę przestanie padać, żeby były jakieś fajne ujęcia. Ale tak czy tak zostańcie z nami, bo będzie coś ciekawego. Więc lecimy dalej. No po prostu to jest magiczne miejsce. Szkoda, że po prostu pogoda nam się nie udała, bo pada tak, że nie da się chodzić. Ale na pewno jeszcze coś pobiegamy, gdzieś może spróbujemy przeczekać ten deszcz. Zobaczcie. Już jestem cały mokry, już mi nawet stopy pływają w butach. Ale to nic.
407 roku. Było w niej kilka pożarów, kilka razy była remontowana, stąd jej taki wygląd, jakby była z dwóch części przynajmniej zlepiona.
No tak, no.
W środku obecnie znajduje się muzeum judaistyczne, także jest możliwość pozwiedzania ją sobie od środka i do niej przylega fragment tego muru średniowiecznego. O, tu już jest lepiej zachowany ten fragmencik.
Ten, co jest po lewej stronie, tak?
Można sobie tak zobrazować, jak to pięknie musiało wyglądać, jak był jeszcze odrębnym miastem. Natomiast tutaj po prawej stronie ciągnie się cały szereg tych żydowskich restauracji z koszernym jedzonkiem. Także jak macie Państwo ochotę pokosztować tej żydowskiej koszernej kuchni, to właśnie tutaj są takie dania serwowane.
Aha.
Natomiast tam, gdzie ta jarzębinka, jest brama wejściowa do synagogi Poppera. Ona też była przez niego ufundowana, był takim bardzo bogatym kupcem żydowskim. Troszkę też dziwakiem, miał tam swoje odchyły, podobno podczas rozmyślań stał na jednej nodze.
Aha.
Stąd też nazywali go bocianem.
Aha.
I sama synagoga była bardzo bogata ozdobiona. Najbogatsza synagoga tutaj na Kazimierzu. Niestety podczas II wojny światowej Niemcy ją tutaj ogolili praktycznie do zera.
Do zera, aha.
W środku obecnie księgarnia przeniesiona z tej synagogi wysokiej, którą widzieliśmy koło więzienia Gestapo. A za nią ta zielona kamienica to jest dom, miętowa kamienica, bo tu mnie ta turystka jedna poprawiła, że to jest miętowy kolor, proszę pana.
Tak, miętowy.
Dom rodziny Heleny Rubinstein.
Rubinstein.
Aha.
Pod numerem 14 znajduje się dom, w którym urodziła się i dorastała Helena Rubinstein, twórczyni Imperium Kosmetycznego.
No magicznie tu jest.
Po studiach w Szwajcarii Helena wyjechała do Australii, dokąd
Imienia Juliusza Słowackiego, piękny budyneczek.
Teatr imienia Juliusza Słowackiego.
Zaprojektowany przez Jana Zawiejskiego, wzniesiony w latach 1891-1893. Jego pierwowzorem był gmach Opery Paryskiej. Jest przykładem architektury eklektycznej. Teatrowi patronują wieńczące reprezentacyjną fasadę alegoryczne figury obrazujące poezję, dramat, komedię, muzykę, operę i operetkę. Już w pierwszych latach zyskał rangę sceny narodowej i wyznaczył kierunki rozwoju całego polskiego teatru współczesnego. Scena szczyci się posiadaniem słynnej kurtyny autorstwa malarza Henryka Siemiradzkiego, opuszczanej tylko podczas dużej przerwy.
Tak, i po lewej stronie pozostałości murów obronnych Krakowa.
Pozostałości murów obronnych Krakowa.
Zobaczcie, moi drodzy, w końcu na chwilkę przestało padać. I teraz wam powiem taką ciekawostkę o plantach krakowskich. Jest tu takie pasmo, które się ciągnie przez 4 km. I uwierzcie mi, też o tym nie wiedziałem. Dzisiaj się tego dowiedziałem. Jest tu 21 hektarów. Jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. No bajka. Tak, kochani, jak widać, parasolki w ręce są. Na chwilę przestało padać. Jesteśmy w jednym z najstarszych miast w Europie i najbardziej uczęszczanym przez turystów. Mimo że to jest najstarsze miasto, jest młode duchem, bo przyjeżdża tu bardzo, bardzo dużo studentów, bo jest tu bardzo dużo uczelni na wysokim poziomie, więc jest tu bardzo dużo młodzieży. Polecamy tu przyjechać. Oprócz tego polecamy przejechać się Meleksem. Jechaliśmy Meleksem ze względu na to, że padał deszcz. Cena takiego przejazdu kosztuje 600 zł za dwie osoby i to trwa półtorej godziny. Ze względu na to, że dzisiaj było tak deszczowo i tych turystów jest naprawdę mniej, to zapłaciliśmy 200 zł. Bardzo dużo idzie się dowiedzieć podczas takiej wycieczki. Mieliśmy przewodnika, naprawdę koleś ogarniał temat. Pozdrawiamy go i zapraszamy do przejazdu Meleksem. Naprawdę jest co oglądać. Co roku będziemy wpadać na jakiś przejazd, co chwilę będziemy coś innego pokazywać, ze względu na to, że w ciągu jednego dnia nie da się tego wszystkiego ogarnąć. Ale mam nadzieję, że filmik się będzie podobał, więc lecimy dalej. Jak widać, jesteśmy na Starym Mieście, na rynku, a tu mamy symbol Krakowa. Krakowskie gołębie. Jest ich tu po prostu multum. Mieliśmy bułeczkę dla nich, ale moje kochanie zgłodniało i niestety no, żaden gołąbek dzisiaj nie dostanie, oprócz mojego.
Zobaczcie, jak tu wygląda. Naprawdę jest tu bajecznie. Za każdym razem, co tu hasamy, to naprawdę aż dech w piersiach zatyka.
Idziemy na sukiennicę teraz?
Idziemy na Sukiennicę. Tak, moi drodzy, znajdujemy się teraz na Sukiennicach. Jest tu bardzo dużo wyrobów rzemieślniczych, pamiątek, bursztynów. Jest co kupywać. Zobaczcie. Oczywiście słonko na chwilę wyszło, więc ze słonkiem oczywiście pojawiło się bardzo dużo ludzi. Oczywiście nie jest to tak jak w sezonie. No i przez tą pogodę wiadomo, ale czasami warto nawet i w deszczu przyjechać. No mega. Każdy by znalazł coś tu dla siebie. A tu, jak wspominałem, bursztyny. Zobaczcie to. No super to wygląda wszystko. Nocą oczywiście też tu jest pięknie, ale my dzisiaj jesteśmy za dnia. Za chwilę zawijamy do domu. Ale jeszcze na pewno nie raz tu przyjedziemy. No jest tu co zwiedzać, jest tu co zwiedzać, wam powiem. Tak, kochani, tym oto akcentem kończymy wycieczkę w Krakowie. Ja stejka mam. 89 zł kosztował. A moja pierożki. Za ile? 22. Elegancko to wygląda. A w takiej restauracji jesteśmy. A więc trzymajcie się i do następnego. Tak, kochani, wracamy już do domu. Zapomniałem o najważniejszym. Wbijajcie na Insta i oczywiście na fanpage'a na Facebooku, bo tam są pytania do Q&A. Więc zapraszam, zadawajcie pytania. W któryś dzień wleci odcinek z odpowiedziami. Tymczasem trzymajcie się i bywajcie zdrowi. Jo!